Cześć, witajcie. Taki kombajn dzisiaj do sprzedania. Tucano 450. Bardzo fajny kombajn. 6 klawiszy. W Tucanie. Sita bardzo ładne. Tak się prezentuje. Niepospawany. Niezniszczony. Niemalowane, tu blachy, wszystko w oryginale. Koła 440 80 R24 z tyłu. Też dobre. Sita 3D. 657 5 R32 z przodu. Firestony. Jak nowe. Bieżnik. 20 rok, 202 kW, a więc 275 koni. Maszyna. Świeżo do nas dotarł. Teraz go ogłaszam. Listwy w dobrym stanie jeszcze. Z przodu jest szybko złącze. Oczywiście heder 660 Vario ze stołem do rzepaku z kosą boczną oraz z wózkiem. Tak wygląda w środku. Jest duży terminal Cebis. Klima, radio jakieś trzeba włożyć. Bocznie nie miał, fotel pasażera. Co tu musimy mieć? Aha. Jak to cichutko chodzi, już silnik odpalił, nie wiem, czy słyszeliście, <laughs> ale już motor chodzi. No i tak to pracuje. Jeszcze góra, dół. Poziomowanie. Widzicie, teraz lewa się wciąga, prawa jest wypchnięta strona. Teraz jest na odwrót. Tak działa poziomowanie. To jest oczywiście klimatronik.
Co tutaj mamy? 3369,5 na silniku. Tu jest cofanie headera, tu są kosy boczne, tu jest wysuwanie stołu do rzepaku albo pochylanie. Tu jest header, tu jest młócarnia, tu jest skrzynia biegów, 3 biegi. Tu są obroty silnika, a tu ma jeszcze elektrycznie ustawiany rozrzut z tyłu z sieczkarni. To rzadko spotykane jest. Pierwszego mam takiego, który to ma. A Tucano już trochę miałem. Bardzo fajne kombajny to są. Trochę już tym nakosiłem. I trzeba przyznać, że to jest naprawdę świetny kombajn. No to oczywiście jazda tak działa. Otwieramy sobie rurę, tak jak widzicie, do wysypu. Heder 660, a więc jest akurat do tego kombajnu. Rura rozładowcza rozłożona. Teraz ją składamy. Tak to pracuje. Zapraszam do oglądania, jak ktoś szuka Tucana. To mam dwie 450, 430, mam jeszcze Lekcjonę 750, dwie sztuki, 440, jakieś megi. Trochę tych klasów jest. Także pozdrawiam. Jedną ręką ciężko się jeździ, także tu nie wyjadę nigdzie. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania, do testowania, no i do zakupu. Całkiem ładne Tucano z dużym wyświetlaczem. Zobaczcie, tak wygląda tutaj. Przyciski eleganckie, nic nie powycierane, czy te, czy tutaj na dźwigni. Ładnie się prezentuje. Pali na strzała. To jest oczywiście zbiornik z tyłu. Pozdrawiam, do usłyszenia.